Cześć, ToSięNadaje, zaczynamy od To się zaczyna. Z tej strony Szymon Nieznański.
I Piotr Rydzewski.
Piotrek, szybkie pytania. Czy jesteś szczęśliwy?
Jestem.
Jaką ostatnio książkę czytałeś?
Czytam sporo książek, ale mam taką tendencję, że żadnej z nich prawie nie kończę. Znaczy finalnie kończę, ale jest taka kupka wstydu rozpoczętych, która się powiększa. Natomiast ostatnia książka, którą przeczytałem, to była książka naszego pisarza narodowego, którego nazywam pana Remigiusza Mroza. No ale wydaje mi się, to coś z serii tatrzańskiej, nie pamiętam tych tytułów, bo jest ich sporo, a jestem mniej więcej w środku tych wszystkich tomów. Natomiast no, wydaje mi się, że pan Mróz pisze więcej książek rocznie niż ja zdążę <laughs> przeczytać, ale tak.
Cztery słowa, które cię opisują.
Wydaje mi się, że jestem stanowczy, z drugiej strony jestem trochę w niektórych sytuacjach nieśmiały, zdyscyplinowany, no i szczery. No to myślę, że cię nie zaskoczę, Szymonie, ale w tej formule mam takie same pytania do ciebie. Czyli przede wszystkim to, czy jesteś szczęśliwy?
Tak, jestem szczęśliwy.
A jaką ostatnią książkę przeczytałeś?
Wiesz co, ostatnio czytam dużo książek prawniczych, ale przeczytałem książkę o historii Ameryki My Naród.
Okej. Jakie jest twoje motto życiowe?
Postępuj tak, jakbyś chciał, żeby inni postępowali w stosunku do ciebie.
4 słowa, które cię opisują.
Ambitny, zdeterminowany, przy tym empatyczny, ale również pragmatyczny.
I jakie masz poranne rytuały, które gdzieś tam każdego poranka stosujesz?
Wiesz co, może nie każdego poranka, ale mam jeden taki dosyć nietypowy, który stosuję tylko w poniedziałki. Na dobre rozpoczęcie tygodnia, takiego skopa.
Okej.
Poranna filiżanka espresso. Piotrze, a jakie są twoje rytuały?
Moje rytuały poranne, tak się zastanawiam. No przechodząc tak, wydaje mi się, że takim jednym łączącym to jest, ja akurat też bardzo lubię kawę, w sensie, znaczy nie wiem, czy ty lubisz, ale no właśnie, tak czułem coś, że tylko w te poniedziałki tak w kontekście <laughs> jakiejś goryczy życia czy coś, tym espresso, natomiast ja lubię kawę, bardzo lubię.
Niezbyt.
I takim rytuałem jest to, że moja kawa taka ulubiona, mleczna w kontekście poranny to flat white, więc tak jak ktoś mnie zna, to wie, że zazwyczaj tylko tą kawę piję.
Tak trochę korporacyjnie. Myślałem, że czarna mała, tak bardziej konserwatywnie, a tu zaskoczenie.
No.
Tak bywa, no. Znaczy espresso też lubię pić, ale to najczęściej jednak wieczorową porą taką. Tak, no to dziwne.
No to odmienne mamy <laughs> rytuały. I tak płynnie przechodzimy do tej części w sumie o wszystkim.
Tak.
Bo co będziemy tutaj robić?
No to też dobre pytanie, ale powiedziałeś przed chwilą, że mamy odmienne rytuały i wydaje mi się, że też mamy czasami też odmienne spojrzenie na niektóre rzeczy, więc to też jest fajne, bo zapraszamy tutaj przeważnie gości, w sensie nie rozmawiamy tylko między sobą, ale jednak ta rozmowa opiera się na gościu, który jest tutaj w naszym podcaście. I rozmawiamy przede wszystkim o polityce młodzieżowej, rozmawiamy o młodych ludziach, o tym, w jaki sposób oni odnajdują się w dzisiejszym świecie, jakie mają spostrzeżenia, co ich trapi, nurtuje. No wydaje mi się, że tak na wiele tematów, tak, które dotyczą młodego pokolenia. Co prawda, no ja jestem taki już starszy niż młodszy, ale
Ale mieścisz się w kryteriach Unii Europejskiej 30 do 35 roku życia bodajże, prawda?
dokładnie. O, to jeszcze duży zapas, duży.
Czyli jeszcze jesteś młodzieżą?
Tak. No.
Tak, no tak.
Jak to jest, że nieważne ile lat...
Wiek to tylko liczba.
Dokładnie. Ważne.
Ważne, jak się człowiek czuje i też myślę, że takich gości będziemy zapraszać. Jak się czują młodo, to <laughs> drzwi są otwarte do naszego podcastu.
No, dokładnie, bo to nie tylko rozmowy z młodymi ludźmi, ale też o młodych ludziach i pewnie nieraz pojawi się tak, że tutaj zasiądą osoby trochę starsze, ale takie, które gdzieś tam z tą młodzieżą albo współpracują, albo mają do czynienia, albo może wiedzą coś więcej odnośnie tych młodych ludzi. Pomyślałem tutaj, nie wiem czemu o socjologach, ale być może dokładnie tak.
Psychologach.
No. Więc to jest bardzo, bardzo ciekawe. Natomiast jeśli chodzi... A wiem, bo mówiliśmy o tym, jak się czujemy w kontekście bardziej wieku.
Mhm.
To też miałem taką ostatnio, znaczy nie ostatnio, no już jakiś czas temu sytuację w kontekście matur. To znaczy, że w pewien majowy dzień poszedłem do sklepu kupić sobie loda, bo było ciepło, więc stwierdziłem, czemu nie, akurat wracam z jakiegoś spotkania, stwierdziłem, że taka nagroda się należy. No i przychodzę do kasy, a taka starsza pani się pyta, jak mi matury poszły, więc mam nadzieję, że tutaj nie będę odbiegać <laughs> przynajmniej wyglądem, jeśli chodzi o młodych ludzi. No ale to tak, będziemy rozmawiać jeszcze ze starszymi, więc to jest bardzo ciekawe.
No tak, no żeby zobaczyć, jaka jest ta perspektywa ludzi starszych. Nie mówimy o typowo starszych osobach, ale ci, którzy właśnie współpracują i jakie mają doświadczenia, może jakieś uwagi, bo na pewno też nie jest tak, że nie możemy idealizować tego młodego pokolenia, bo każdy ma jakieś swoje wady, Również młode pokolenie też ma swoje wady. Na pewno starsze pokolenie łatwiej je wyciągnie nam prosto w oczy, niż my sami między sobą jakbyśmy mieli wskazać jakieś takie wady typu materializm, konsumpcjonizm i tak dalej, prawda?
Dokładnie. No i tak zastanawiam się właściwie po co to po pierwsze robimy w kontekście, czy ci młodzi ludzie potrzebują takiego miejsca, w którym mogą trochę się wygadać, w sensie z jednej strony może no to, że zaistnieć, to może nie, bo to tam zbyt dużo powiedziane, byłoby zbyt snobistyczne spojrzenie, że no nie jesteśmy wojewódzkim i kędzierskim <laughs> w kontekście tego, że ktoś przyjdzie i nagle...
Ale mamy jakieś aspiracje.
Tak, tak. Nie, bo tak...
To nic złego.
No, co prawda może ktoś przyjdzie też powie, że jest, nie wiem, dupiarzem, czy w sensie była taka aferka, że przyszedł chyba prezydent Trzaskowski więc no kto wie, zobaczymy.
Tak. Tak.
Ciekawy jestem, co z tego wyniknie.
Czym się ludzie będą chwalić, prawda?
Tak, no. Ale wydaje mi się, tak jak rozmawiam właśnie podczas na przykład projektów, które realizujemy, no to poznajemy dużo ciekawych młodych ludzi i oni robią naprawdę fantastyczne rzeczy, różne inicjatywy, tak? Bo o tym też będziemy rozmawiać, o różnych inicjatywach, które młodzi ludzie gdzieś tam inicjują, prowadzą jakieś projekty, nie projekty. I fajnie by było, gdyby dowiedział się o tym ktoś więcej niż tylko załóżmy jakieś węższe grono, żeby przede wszystkim inspirować innych. To jest, wydaje mi się, że kluczowe i że to powinno spełniać taką rolę inspiracji, jakiejś motywacji też dla innych w kontekście działania, podjęcia działania.
Tak.
Przynajmniej mam takie oczekiwania, że może ktoś się zainspiruje którąś z rozmów.
No oczywiście, o to właśnie chodzi. To jest takie troszkę działanie takie dwuwektorowe, bo z jednej strony dajemy możliwość tej młodej osobie, która tutaj siedzi, przedstawieniem swojej działalności, swojego życiorysu i właśnie podzieleniem się swoim bogactwem, ale nie tylko po to, żeby zaistnieć, tylko żeby ten nasz odbiorca wykorzystał to w sposób świadomy i czerpał z tego. A dla nas myślę, że po takiej każdej rozmowie, nie wiem czy też tak masz, ale ja się czuję naprawdę bardzo podbudowany tymi ludźmi, że są ludzie młodzi, którym się coś chce, tak? Że oni chcą działać, są aktywni, nie ograniczają się tylko do swoich obowiązków typu szkoła, studia, ale chcą coś więcej. To jest takie fajne i podbudujące, że są tacy młodzi, ambitni ludzie wśród nas.
Dokładnie, więc zapraszamy na tą serię, która się pojawi. Podcastu ToSięNadaje. Myślę, że takich kilkanaście pewnie rozmów, tak sądząc, bo nagrywamy to w trakcie nagrywania innych już rozmów, gdzieś tam na pewno się pojawi.
No i zobaczymy, czy coś z tego powstanie nowego, czy w jakiś sposób się zmieni. No myślę, że będziemy mogli przeprowadzić taką rozmowę pod koniec jeszcze może tej serii, żeby podsumować.
I podsumować, co nam wyszło, a co możemy poprawić.
Tak, i w kontekście właśnie tych gości, którzy będą, w sensie tak, no ciekawy jestem tych rozmów, więc mam nadzieję, że nasi odbiorcy, słuchacze, osoby, które oglądają nas właśnie, czy to na Spotify'u, czy na YouTubie, gdzieś tam z nami zostaną na dłużej, więc zachęcamy do tego. Zachęcam też mimo wszystko do zasubskrybowania tego kanału, żeby te treści się wam pojawiały. No i jeśli jakaś rozmowa was zainspiruje, może sami też działacie społecznie, jesteście jakimiś osobami, które uważają się za społeczników, za osoby, które zrealizowały jakiś ciekawy projekt, to też nam dawajcie znać. Zobaczymy, czy uda nam się was zaprosić i przeprowadzić rozmowę. Może się uda, może w następnej serii, jeśli będzie, więc jesteśmy otwarci właśnie na współpracę, na właśnie rozmowę, więc czekamy na to.
Mhm. Jak najbardziej. No cóż, jestem ciekawy, jak to się potoczy.
No ja też trochę.
Ale patrzę na to optymistycznie.
<laughs> Więc tu siedzi optymista, ja życiowy pesymista.
Pesymista. I to jest właśnie to nasze uzupełnianie się.
<laughs> Więc do zobaczenia.
Kłaniamy się nisko.
Tak, program nazywa to się podcast ToSięNadaje, tak jak zresztą widać. Natomiast myślę, że ciekawą formułą będzie też To się zaczyna, czyli taka formuła początkowa, żeby poznać troszeczkę gościa, to co mieliśmy okazję poznać podczas dzisiejszej rozmowy na samym początku. To jeszcze raz, do zobaczenia.
Do zobaczenia i usłyszenia.
Dzięki, cześć.